Szanowni Państwo, kolejne obszary życia społecznego i gospodarczego wracają do normalności. Mamy więcej swobody, ale nadal musimy trzymać się zasad bezpieczeństwa zdrowotnego. Dziękuję Państwu za odpowiedzialne przestrzeganie tych zasad. Możemy już korzystać przy pewnych ograniczeniach z usług gastronomicznych, fryzjerskich, kosmetycznych. Zachęcam Państwa do wspierania lokalnych przedsiębiorców. Otworzyliśmy miejskie przedszkola i boiska. Od 25 maja zapraszam na zajęcia opiekuńczo-wychowawcze najmłodszych uczniów szkół podstawowych. Wspólnie z powiatem powołaliśmy Ostrowską Spółdzielnię Socjalną. Jej celem jest utrzymanie terenów zielonych w mieście oraz wykonywanie prac porządkowych. Jest to również nasza propozycja dla osób poszukujących pracy. Drodzy Państwo, zaczynamy odczuwać w samorządzie finansowe skutki spowolnienia gospodarczego. Stąd też podjąłem decyzję o wdrożeniu programu oszczędnościowego. Jego celem jest utrzymanie stabilności finansowej dziś i zapewnienie miastu rozwoju w długiej perspektywie czasowej. Nadal skutecznie pozyskujemy środki finansowe. W ostatnim czasie uzyskaliśmy wsparcie Rządowego Funduszu Dróg Samorządowych na kwotę ponad 10 milionów złotych. Zrobimy wszystko, aby ochronić miejski program inwestycji. Od przyszłego roku będziemy realizować przebudowę ulic Prusa-Lubiejewska z dwoma rondami, przy Sądzie i przy Jagiellońskiej oraz ulicę Najmoły. Po wieloletnich staraniach miasta jeszcze w tym roku będzie realizowany remont drogi wojewódzkiej 627 na odcinku ulic 3 Maja, Grota Roweckiego i Lubiejewska. Chcemy też podnieść estetykę terenów zielonych w mieście i obniżyć koszty ich utrzymania. Stąd też rozpoczęliśmy nowy, ciekawy projekt ekologiczny Łąki Kwietne. W tym roku planujemy 3 miejsca: przy ratuszu, przy Omedze i na Wójtówce, przy placu zabaw Topolowy Zakątek. Szanowni Państwo, musimy wspólnie przejść przez ten trudny czas. Zadbajmy o to, aby przywracanie normalności przebiegało spokojnie i było czasem budowania wspólnoty. W tym roku przypada 30 lat samorządu, a 27 maja obchodzimy Dzień Samorządu Terytorialnego. Dziękuję wszystkim osobom zaangażowanym w życie społeczności lokalnej w mieście i w powiecie. Trzymajmy się razem i pracujmy dla wspólnego dobra.